Minął miesiąc, wczoraj powinna być kaucja. W SMS-ie nie ma nic informacji, że wysłała maila. Żadnych maili też nie dostaliśmy.
To są oszuści.
Nagle jak zacząłem mówić na streamie, że nie odpuszczę, że powiem, z jakimi ludźmi mieliśmy do czynienia w jej środowisku, to nagle SMS, że <laughs> przez kancelarię i sobie życzy, że maila nam jakiegoś wysłała. Oddawać pieniądze i tyle, jak ludzie. Prąd też tam nalicza, chuj wie, kto tam mieszka. Pojedziemy, też zapukam do drzwi, powiem, dawajcie nam gotówkę, płacimy za was prąd, kurwa. No pojadę, pokażę im fakturę ludziom, z Grunwaldzkiej tam pokażę.
Ale to jest chory świat, no.
Powiem, mieszkacie tutaj, macie fakturę, zapłaciliśmy, dajcie nam gotówkę, bo płacimy za was prąd. I tyle.
To jest chory świat, chory świat, ty. To jak ma nowych lokatorów, to nie, na nich nie zarejestrowała prądu, czy ki chuj?
To już nie musi?
Nie musi?
To za nas poprzedni użytkownicy mieszkania płacili prąd? Nie, my płaciliśmy prąd.
Czy my jesteśmy właścicielami mieszkania, żeby załatwiać takie sprawy? Nie.
I po to było też biuro nieruchomości płacone, żeby takie sprawy też pomagać tam ogarniać.
To jest
Nawet jak nas kurwa nagle nie lubią czy coś, albo chuj wie co, bo jej ego tam naruszyliśmy, bo danego dnia co nas wypierdalali, to się nie wyprowadziliśmy, tylko do końca umowy mieszkaliśmy. Naruszyło jej to ego.